Proszę Państwa, mam zaszczyt zaprezentować Państwu moją najnowszą książkę pod tytułem Judaszyzm, wydawnictwo CapitalBook, jak zwykle. I zapraszam Państwa na promocję tej książki dwudziestego dziewiątego lipca o godzinie osiemnastej trzydzieści do Domu Dziennikarza przy ulicy Foksal trzy przez pięć w Warszawie. Witam Państwa w kolejnym cyklu pytań i odpowiedzi. Co my tu mamy? O, pan Max Radko. Czy ponad dwa tysiące wybuchów atomowych na Ziemi nie powinno ekologów martwić bardziej niż pierdzące krowy? I dlaczego ich wpływ na klimat, wzrost zachorowalności na nowotwory jest pomijany w dyskursie publicznym? Przecież to temat samograj. No ma pan rację, tylko że to wie pan, jak rząd postanowi przeprowadzić próbę nuklearną, to nie, żadni ekologowie go nie powstrzymają. To za, yy, żad, bo to raz, że to na poligonach bardzo odległych tam i tam w ogóle takich, gdzie tam żaden ekolog, już nie mówiąc o ekologach, nawet myszka się nie prześliźnie niezauważona. No a to ekologowie podejmują tylko takie operacje, za które im ktoś tam dobrze zapłaci. A za to by im nikt nie zapłacił, przeciwnie, złoiłby im, każdy rząd by im złoił skórę, więc w to się nie angażują. Rzeczywiście tu ma pan rację. Jeśli dobrze pamiętam, jeśli dobrze pamiętam, to wskutek tych wybuchów, tych prób nuklearnych naziemnych, bo podziemne są podobno mniej tam toksyczne, to poziom strontu, takiego izotopu promieniotwórczego w atmosferze, w stratosferze nawet wzrósł kilkakrotnie, co oczywiście nie pozostaje bez wpływu na różne dolegliwości nie tylko ludzi, ale i innych organizmów, zwierząt przede wszystkim. No i a tu cisza jest, no bo owszem, były takie regulacje, były porozumienia międzynarodowe, w tej chwili jest zakaz nuklearnych prób naziemnych, no ale nie wszystkie kraje się do tego stosują. Na przykład Izrael się chyba do tego nie stosuje, bo on w ogóle utrzymuje, że nie ma broni jądrowej, no ale, ale ta oficjalna nieobecność jest tylko wyższą formą obecności i pamiętam, jak w połowie lat siedemdziesiątych, jeśli chyba w siedemdziesiątym piątym roku satelity amerykańskie odnotowały błysk eksplozji nuklearnej na Oceanie Indyjskim, na południowy wschód od Kapsztadu. Nikt się nie chciał przyznać do zdetonowania tego ładunku, ale od tamtej pory kraje arabskie zaczęły wykreślać z listy swoich priorytetów politycznych postulat zniszczenia Izraela. No, Korea Północna też się do tego nie stosuje. W związku z tym, no ale rzeczywiście te mocarstwa nuklearne, które już tam wypróbowały na wszystkie sposoby swoje arsenały jądrowe, w tej chwili nie muszą tych prób prowadzić. Jeżeli ktoś chce prowadzić, no to musi przejść przez to, no ale wtedy jest tak jak Iran na przykład sankcjami obkładany czy coś, bo tam Korea Północna to no jest też obkładana sankcjami, ale ona, tak jak prezydent Pakistanu kiedyś powiedział, jak Indie, okazało się, że Indie mają broń jądrową, to prezydent Pakistanu zapowiedział, będziemy jedli trawę, a będziemy mieli broń jądrową. No i mają. Tam nawet się obyło bez jedzenia trawy, no ale rzeczywiście, rzeczywiście mają. Więc jak państwo takie poważniejsze się na coś zdecyduje, to na ogół do tego doprowadza. Ale ekologowie, mój Boże. Usil, panie kochany, czy podziela pan opinię, że C P K to największa szansa na rozwój Polski od czasów portu w Gdyni? No, nie podzielam tej opinii, bo nie bardzo sobie wyobrażam, że C P K przejmie Centralny Port Komunikacyjny, którego zresztą jeszcze nie ma, przejmie cały tutaj obsługę ruchu lotniczego w całej Europie. Przepraszam bardzo, obawiam się, że tak nie będzie. Jeżeli, znaczy uważam, że centralny, funkcja Centralnego Portu Komunikacyjnego jest przede wszystkim militarna. Chodzi o to, żeby Polska zbudowała potężne lotnisko dla Amerykanów, którzy tutaj takie pasy startowe cztery kilometry, żeby najcięższe samoloty transportowe Lockheed Galaxy mogły tam lądować, no to muszą być odpowiednie, odpowiednio długie pasy. W Polsce są tylko dwa lotniska, które takie pasy mają, Okęcie i lotnisko w Powidzu, a tutaj by było dwieście kilometrów od <clears throat> wschodniej flanki, że tak powiem, NATO. No to i to jest przede wszystkim. Szkoda, że Stany Zjednoczone się do tego nie dokładają, że Polska sama musi to wybudować. No a potem trzeba będzie do tego dokładać, to jasne, tak jak na przykład Do lotniska w Radomiu, <laughs> na którym, bo ile mi wiadomo, to przez długi czas nie lądował żaden samolot, a lotnisko było utrzymywane, chociaż to z innych powodów, nie z powodów militarnych tutaj akurat, ale to, to przypuszczam, że taki cel. A przy, no to tego nie można powiedzieć głośno, więc opowiada się różne takie opowieści dziwnej treści. Pan Gniewko Lechia. Ile w Polsce jest prawdziwych żołnierzy w tej atrapie wojska? Bo to nie wiem, no nie wiem, to jest tajemnica wojskowa, <laughs> wie pan. Podobno jest parę. Kiedyś, kiedyś wysłuchałem opinii generała Tadeusza Wileckiego, który był szefem sztabu generalnego. Co prawda już to było dawno, ale no coś tam jako szef sztabu generalnego to coś tam musiał na temat wojska wiedzieć i wykład taki wygłaszał, którego słuchałem. I na zakończenie tego wykładu to dosyć taką pesymistyczną ocenę wystawił Wojsku Polskiemu, że owszem jest te formacje, które wyjeżdżają na te misje zagraniczne, to one rzeczywiście coś tam mogą i potrafią, natomiast reszta to nadaje się wyłącznie, jeśli chodzi o działania takie bojowe, do pełnienia służby wartowniczej. No to dobrze to nie wygląda. Nie wiem, jaka ta reszta jest, bo, <laughs> no ale, ale tak to wygląda. Kiedyś opinię, tak, to przypadkowo się, znalazłem się przy jednym stole, nawet nie wiedziałem, że to jest ruski generał. Okazało się, że ruski generał. No i ponieważ Grzegorz Braun tam takie uszczypliwości pod adresem rosyjskim wypowiadał, bo on też tam był, no to ten generał słuchał, słuchał, wreszcie wybuchnął, pyta, tak, ilu żołnierzy liczy polska armia? No ja mówię, około stu tysięcy. A on mówi, a armia rosyjska w Czeczenii zamordowała, zabiła dwieście tysięcy bandytów. I co? No to ja mówię, my wiemy, że wy jesteście zdolni do tego i do jeszcze gorszych rzeczy, ale to tak to wygląda. Tak to oceniają ruscy generałowie. Pan Ozon trzy K. Szanowny panie Stanisławie, jak pan skomentuje ostatnie motu proprio papieża Franciszka Traditionis Custodes? Chodzi o To, że papież Franciszek praktycznie zakazał odprawiania mszy w rycie trydenckim. No martwi mnie to, martwi mnie to, chociaż staram się tutaj do papieża Franciszka już z desperacji podchodzić pozytywnie, więc wprawdzie zakazał odprawiania mszy trydenckich, ale przecież nie zakazał odprawiania mszy w ogóle, a przecież mógł też tego zakazać, więc nie. <laughs> Jeszcze najgorsze dopiero przed nami. Pan Robert L. Raś. Witam pana Stanisława. Od bardzo wielu lat słucham pana lotnych wywodów, wręcz jestem od nich uzależniony. Dzięki panu potrafię zachować optymizm w otaczającej rzeczywistości. No, cieszę się, bo po ludzku jesteśmy przegrani. Lewica wygrywa, a komunizm wydaje się już bliski wprowadzenia. Proszę powiedzieć, jaka jest realna szansa na powtórzenie czasów czterdzieści pięć osiemdziesiąt dziewięć? Wspierający wiernie kanał Uczeń. Dziękuję za wspieranie kanału. No bardzo wysoka jest taka szansa, to znaczy groźba powtórzenia się takiej sytuacji. Bardzo wysoka. Jeżeli pozostaniemy bierni, jeżeli nie postawimy Żydokomunie wyraźnej granicy, no to czeka nas właśnie powrót do czasów, o których pan tutaj wspomniał, lata czterdzieści pięć osiemdziesiąt dziewięć. Pan Szymon. Panie Stanisławie, co pan myśli o autonomii Katalonii? No, Katalończycy chcą autonomii. Rząd hiszpański się sprzeciwia temu energicznie. Tam takie próby co pewien czas są podejmowane. W ogóle chciałbym zwrócić uwagę, że w Unii Europejskiej, bo Hiszpania jest członkiem Unii Europejskiej przecież, jest prowadzona polityka regionalizacji, ale wybiórczo. Wybiórczo. Polityka regionalizacji polega na tym, żeby w różnych państwach tworzyć takie autonomiczne regiony. I na przykład w Anglii, w Wielkiej Brytanii to bardzo chętnie jest, bardzo wspierana, tam Szkocja się wyodrębnia autonomna, rząd ma własny i tak dalej. Podobnie jest w Hiszpanii. W Niemczech akurat tego nie widać, bo Niemcy są w ogóle państwem federalnym. Natomiast jeżeli, kiedy we Włoszech chciała się Padania tak autonomizować, to na, <laughs> nie tylko włoski rząd, nie tylko cała Unia, nawet Stolica Apostolska zaprotestowała, więc widzimy, że w jednych krajach polityka regionalizacji jest forsowana, a w innych zwalczana. No i w Hiszpanii akurat jest forsowana, w związku z tym tak to wygląda. Pan Edward Hołodecki. Czy warto interesować się polityką? No to Jeżeli, jeżeli takie rzeczy pana interesują, no to warto, ale jest mnóstwo innych dziedzin, którymi też warto się zainteresować i nawet mogę powiedzieć, że są ciekawsze od polityki, chociaż oczywiście nie mają takich następstw jak polityka, bo polityka, jak to mawiała Anna Bojarska, moja starsza koleżanka ze studium dziennikarskiego w Warszawie, od polityki uciec niepodobna. Prędzej czy później ona nas dogoni. Więc przynajmniej z tego powodu warto tak no, ogólnie się w polityce orientować, żeby nie być nieprzyjemnie zaskoczonym. Ale jak mówię, jest mnóstwo innych dziedzin, na przykład muzyka, na przykład literatura, na przykład sztuka, którymi też warto się zainteresować, no ale polityka prędzej czy później nawet takiego estetę dogoni, więc dobrze by było, gdyby on przynajmniej część uwagi polityce poświęcał. Julian Heller. Czy poparłby pan rewolucję francuską? Gdybym wtedy był we, żył we Francji, to nie wiem, ale raczej bym nie popierał z uwagi na to, że yy, motłoch działa na mnie odstręczająco. I wszelkie takie gwałtowne ruchy właśnie w wykonaniu motłochu, a rewolucja francuska na tym polegała, budzą we mnie odrazę. Rezerwę to delikatnie powiedziane, ale odrazę po prostu. Więc chyba z tego powodu, nawet nie wiem, jakbym tam politycznie to wtedy oceniał, bo to dzisiaj to jest inna sytuacja, bo mamy dystans do tego, ale wte, a wtedy bym dystansu takiego nie miał. Ale myślę, że myślę, że bym nie popierał rewolucji. Warto zwrócić uwagę na to, że wbrew temu, co się tam dzisiaj mówi, zwłaszcza lewactwo, co mówi, to poziom życia we Francji przed rewolucją wcale nie był niski, był dosyć wysoki. No bardzo dobrym przykładem jest taki pisarz osiemnastowieczny Rétif de la Bretonne, który tam się zajmował między innymi reformowaniem prostytucji i tak dalej, postulował tworzenie takich domów publicznych, nawiasem mówiąc, one się nazywały les maisons de tolérance, czyli <laughs> przybytki tolerancji. No to on się, on się wychowywał w dzieciństwie U, yy, znaczy jego rodzice byli chłopami. Chłopami. I nauczył się sam czytać, bo na strychu domu, w którym jego rodzice mieszkali, domu rodzinnego, znajdował książki, więc wyobraźcie sobie Państwo, w osiemnastym wieku u chłopa na strychu książki. No to widocznie jak mógł sobie pozwolić na książki, to tam głodem nie przymierał, nie był ani głodny, ani bosy, ani nagi i tak dalej. Więc nawet z tego powodu mam wątpliwości, czy bym francuską rewolucję popierał. No i tym chyba optymistycznym akcentem kończę ten cykl pytań i odpowiedzi. Żegnam się z Państwem do następnego cyklu. Proszę Państwa, mam zaszczyt zaprezentować Państwu moją najnowszą książkę pod tytułem Judaszyzm, wydawnictwo CapitalBook, jak zwykle. I zapraszam Państwa na promocję tej książki dwudziestego dziewiątego lipca o godzinie osiemnastej trzydzieści do Domu Dziennikarza przy ulicy Foksal trzy przez pięć w Warszawie.